Mm, ale dupa! Mm, kurde. Mm. Nie wiem, to francuska jest. Fu! E! Żabojadka. Już kurwa chomiki wpierdalać.
Dzień dobry moi mili, witam was w B F-ie piątce, gdzie właśnie ze Szczurolotem gramy, on na swoim nowym kompie, a ja tutaj się klinuję oczywiście w dupie, jak zwykle.
Ej, ale powiem ci, że ten, y, jak mi się mapa doczytała, to nie mam spadków poniżej sto dwadzieścia.
No widzisz, to się cieszę. E, I tak, i ja nie wiem kurwa gdzie iść.
To po prostu mapa musiała się doczytać, wiesz?
Czekaj, bo ja szukam miejsca. W którą stronę iść?
Ja mam, mam sto dwadzieścia, miałem tylko raz spadek na sto jedenaście. sto siedemnaście, bardzo ładnie.
Dobra, my musimy gdzie iść? W którą stronę w końcu?
My musimy bronić celów w sektorze.
Aha, dobra. To chodź gdzieś do budynku, bo ja jestem snajperem.
Ja też jestem snajperem. Czekaj, wiesz co, bo tu trzeba dziurę zrobić. I... Chciałem powiedzieć, że za to uwielbiam B F a.
<laughs> Co to kurwa siekiera w tym jest?
Niestety, nie, to jest wygięta lampa. O kurde, pojazd. Po!
Z której strony? Nie krzycz.
Z dołu, z dołu, z dołu!
A.
Happy! Kraycik!
Czekaj, czekaj, czekaj.
I'm bleeding! O kurwa, jaka plama.
Dobra, zabiłem. Czekaj, bo mi ktoś kurwa dzwoni teraz.
To wyrzuć telefon!
A, nie dzwońcie do mnie, kiedy nagrywam.
Wygrywałem się!
A. Żona do mnie dzwoni, oczywiście.
No nie blokuj mnie, symbole jebany!
Żona mi dzwoni.
I znowu będzie osiem nieodebranych połączeń, nie?
Nie, już chyba wie o tym, że jak macie flarą po ryju. Ała! Weź podnieś mnie. Jest na dachu, na dachu.
Ała, dostałem! Obity jest, loa ma.
Help, help, help.
Nie zdążyłem rewolwera wyciągnąć. I need help!
Helpa.
Help me someone!
Dobra, dobra, ja zdycham.
Ja też.
Bo się nie doczekam.
Medic! I'm dead.
Odrodzenie gdzieś tam w pizdu, na wybrzeżu Kości Słonowej.
O, ej, zrobili nam okno w tym domu w końcu.
Dostał chłop.
No nie wierzę, jeszcze raz ten sam typ mnie zabił. Jaki wstyd, nie gram więcej tym snajperem. Pieprzyć to.
Pieprzę to. Aż nawet sole.
Pierdalam!
Tak pieprzę, że aż sole, nie?
No. W ogóle, kochani, ostatnio miałem też taki... Kurwa. Nie dadzą powiedzieć, muszę mnie zabić po prostu. No, dziadeki.
Nie, bo ja nie byłem pewien, z której ja strony w ogóle mam przeciwników.
E, ogólnie w ogóle ten, ty mówisz o tym, że ktoś ci zrobił tam tysiąc ileś, tak? Czasu oglądania.
No. Miałem dwa tysiące procent jeszcze wczoraj.
No. Czekaj, bo ja się na tobie spawnię.
Teraz mam tysiąc pięćset.
Nejdem w niego.
Ale zabiłem już.
A ja headshota walnąłem. E, to ja też wczoraj, kurde, sobie tak siedzę, siedzę, tak mówię, kurde, a se włączę shorta, bo tam na jakiś temat szukałem. Co nie? I tak patrzę, kurwa, siedzę, tak przysnąłem sobie na spokojnie, co nie?
No.
A dziad. Ała! To za dziad. E, siedzę sobie na spokojnie, chyba z dziesięć minut dobre, e, wiesz, przysnąłem sobie przy kąpie, co? Cały czas w kółko, bo tak ładnie było zapętlone.
Ale żeś ładnie komuś watch time nabił, nie?
No.
<laughs> Długo spałeś przy tym?
No dziesięć minut.
O, tylko.
Mówię ci, kurde, to było roz, rozpierdol na ten. Odsuń się od tego, bo ja się na to jest pełny.
Yy, Krzysiu czołg tam jest. O kurwa.
Wiem! Mamo. Ała!
Padłem.
Ja też. Wiesz?
Ale ob obiłem ten czołg.
Ten czwórka mnie zajebał.
Obiłem ten czołg. Dostał z rakietnicy.
Help!
Help me someone! Motherfuckers! What the fuck are you doing? Idiots! It's a tank!
Dobra, oni nie chcą nam pomagać. Oni pomagają, oni są po prostu...
I have ładunki wybuchowe!
Ale się... Ja gdzieś tam na dach.
O, medyk! Medyk, pomóż mnie! Pomóż mnie, podnieś mnie!
Gdzie ty tam jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu. O, Panzerfaust.
Już stary wstał. Ja mam bazukę. A on tym czołgiem pojechał.
A ja mam na...
Czekaj, bo nasz oberwał, nasz leży. O, dobra, podnieś go.
Weź mnie osłaniaj. Żygam tęczą.
Dobra, zabiję gościa. Ten czołg tu jedzie.
Ja też zabiłem gościa. Kurwa jebany czołg.
No i dupa.
Aaaa!
On nas zmiażdżył, jak na Ukrainie.
Jak na Ukrainie. Ja jestem człowiek, człowiek ten, parapet.
No pomóż mi, medyku, ty tępy. A, on nie żyje.
No już nikt nie żyje u nas.
Dobra.
Mm.
Ja już myślałem, że ja się cieszyłem, że zniszczę ten czołg.
Cicho, ja się odrodziłem.
Ja lubię niszczyć czołgi.
Da się to jakoś wychylić? Nie da się.
Ja mam ładunki jak coś, to ja mogę go, go podejść i wysadzić. One dużo biją. Snajper!
Gdzie?
Po prawej na moście.
A, widziałem. Ściągnięty.
To teraz niech będzie Nikoś podniesiony. Przygniotło mnie coś.
<laughs> Przygniotło cię coś?
No.
<laughs> Nie wiem co. Ła! Strzelają.
On tu jest?
No.
No i dupa. I przejechał się po mnie!
Snajper!
Czołg się po mnie przejechał.
Cicho, jest dobrze. cztery kile mam, jestem drugi.
Ta, ja mam dwa. On też nie jest najgorzej ze mną.
Weź się nie zabij. O, dziękuję.
No ten czołg trzeba rozwalić.
Jeden jest po lewej.
Dostał czołg. Zniszczę go.
Rzucam w niego najdem.
Dobra, ten czołg już jest w tragicznej sytuacji.
Dużo mu zrobię, wiesz, ze snajperki. Ła! Ej, to jest nie fair.
Niech ten czołg jeszcze trochę podjedzie.
Tak, tylko on mnie zabija co chwilę. To jest nie fair, mówię. Ej, tyle to się zespał...
A. No i, i gówno, i gówno zrobiłem.
Spełniłem i kurde od razu dedam, co nie? Podjeżdża!
Wiem, że podjeżdża, dlatego uciekam, bo już nie mam ładunków. Plecy masz, plecy masz. Leży.
Ła! Przygniótł mnie.
Ja muszę stąd uciekać, bo ja te ładunki za wcześnie zdetonowałem.
Chłopie, mnie na, na wstecznym zajebał.
Ja muszę znaleźć amunicję.
O ja! Widzę, że latasz tutaj jak grzyb po pustym polu.
Pieniędzy szukam.
On tam jest.
Ja wiem, że on tam jest. O, amunicja, dobrze. Leżeć, kurwo. Dobra, zniszczyłem wieżyczkę.
Dobra, ja ci go nam namierzyłem.
Kurwa mać. Prawie go zniszczyłem, stary. Zniszczyłem mu wieżyczkę.
Ła, ja się z chłopem zabiłem naraz, nie? W tym samym momencie. Podniesie mnie ktoś?
Ja jestem rest in peace. Ale zniszczyłem mu wieżyczkę.
Dobra.
Czy zniszczyłem?
Nikt mnie nie podnosi.
Unieruchomiłem. Ja, a co jakbyśmy sobie czołg wykampili i wzięli czołg?
E, znając życie, to byśmy przegrali zaraz.
Myślisz? Powiem ci, że ja pier pierwszy raz jak grałem w B F A, to wziąłem czołg i zrobiłem chyba z dziesięć killi.
Tak. Gdzie tu jest ten most? To nie ten most.
Kurwa. A, ten czołg już nie żyje chyba. No, bo on się pali. Co tu za rakieta poszła? A to z naszego.
Ła! Jakim cudem chłop mnie zabił, kurde, tak blisko?
Dobra, leżeć psie, leżeć. No nie, i teraz ja zostałem psem. Cholera. Ale ten czołg to jest niezniszczalny, ten czołg jeszcze żyje.
Gorzej.
Ja w niego już chyba z sześć razy strzeliłem z rakietnicy. A raz mu pięćdziesiąt zadałem. Wieżyczkę zniszczyłem. No i dupa, rip jestem. Masz po prawo typa. Jeszcze jeden za górką jest. Jednego zabiłem. Tam. Obity jest. Daleko, za czołgiem.
Nie widzę. Chcę tego, który jest na moście, wiesz? Kuźwa! To oczywiście mnie inny snajper musi ściągnąć.
Trafiłem gościa z rakietnicy, ale umarłem.
Ach, ale czemu, kurde, oni tak kampią? Nie umią normalnie stać.
Ja nie lubię takich trawiastych map, wiesz?
<laughs>
Dla mnie najlepsze mapy to są takie w budynkach.
Ale możemy wyłączyć sobie trawę, ale po co? Nie ma imersji wtedy, co nie? A ludzie te grają.
No tak. Ja wiem, ale to potem, wiesz co? Coś to nie, nie, nie tylko, że trawa, tylko ogółem mapy takie, jak jest pole otwarte. Ja wolę walki w miastach, wiesz?
No każdy woli co innego. Na przykład lubię takie trawiaste, ale wiesz, jak ktoś...
Znaczy to ładnie wygląda, ale trudne są te mapy.
Jak ktoś mi tutaj, kurde, wiesz, on gra bez trawy, a ja gram z trawą, to jest już, wiesz, trochę W H.
No trochę tak.
Bo według mnie, jeżeli ja na przykład ustawiam sobie takie, to mi dobierz, kurde, serwer, gdzie takie są ustawienia innych ludzi.
Już nie mówię, że wiesz, że wszystko na full,
Albo niech będzie wymuszona trawa i tyle.
albo niech będzie włączona, albo wyłączona na serwerze. To by było łatwiej.
No.
Kolejny leci.
Na moście?
Nie wiem gdzie dokładnie.
Dwóch wrogów na moście.
Ja z drugiej strony jestem, wiesz?
Dobrze, dobrze, dobrze. Ale pozabijałem ich ładnie. Jest gościu tam za skrzynkami na moście.
A którymi?
Za, za tymi dalej. No na moście są, no. Dużo ich było. Trzech zabiłem.
Chłopie, wy jesteście gdzieś indziej całkiem niż ja.
A, bo ja cały czas na tym moście się tłukę.
Aha! Chłop jest tutaj przy tym, tam gdzie byliście. Jest schowany. Przy moim trupie. Weszedł do bunkru.
Gdzie jest twój trup?
Tu, z tyłu. Uciekł.
O, dobra, biegnę za tobą.
Uciekł, oha, dobra.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go.
Ja już nie żyję, wiesz? Ja już się odrodzę na tobie.
Ale pom pom pomściłem cię chociaż.
Bo chłop się schował, co nie?
Ale dużo killi narobiłem teraz.
No i dobrze.
Kurwa, ktoś do mnie strzela.
Teraz nie wiem, z której strony oni strzelają. Ja już się zgubiłem.
No ja też nie, to jest najgorsze. Most jest nasz. Co to za Spiderman tam na moście stoi? <laughs> Gościu stał do góry nogami.
Tak? Dobra, wiem gdzie on jest. Ściągnięty.
Dobra, trafiłem czołg. Ja go nie zniszczę. Dupa, padłem. Z mostu idą. Krzysiu, leżę przy bunkrze.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, czekaj.
Na moście masz typa. Dojeżdża cię!
Ała, dojechał. Nie zdążyłem go rozwalić z pistoleta.
Zauważyłem, no. Unlucky. Ja ci rewolwer polecam, na dwa hity zabija.
No mam taki rewolwer.
A, no to git. No ten rewolwer jest zajebisty.
Tylko wiesz, nie trafiłem.
No.
On mi kurde, ja mu w ten, jechałem myszką w lewo, a ten nagle ciul w prawo. Strzelam, co nie? Kurwa W H, normalnie anty ten, antystrzał.
Anti-aim.
<laughs> Anty, kurwa, jak nic. Ale wiesz co?
Padłem. Snajper.
Gdzie?
Po lewej. Za drzewem.
Widziałem gdzieś tutaj.
Za tobą! Za tobą!
Aha.
No, <laughs> właśnie tam.
Ale chłopie, przez tą trawę to mi znikł nagle w połowie. Lol. Ta gra jest większa.
Ja się respię na C.
Wiesz co, ja se może przełożę. Nie będę snajperem tym razem. Tylko sobie wezmę medyka, jest łatwiej. Aha! Się zespełniłem na tobie, a ty nie żyjesz.
Kurwa. Ja cały czas te czołgi obijam i nie mogę ich zabić. E, mamy dużo punktów, jak przegraliśmy.
O, przegraliśmy. No cóż, kochani, taki mały materiał.
Ciężka, cię, ciężka porażka.
Jeżeli chcecie więcej w ogóle B F A, to dajcie znać. Będziemy też niektóre fajne tematy poruszać tutaj.
Koniecznie. Drzeć mordę i w ogóle.
No właśnie, więc y, widzimy się już w następnym odcineczku, pewnie nagramy jeszcze jeden. Więc y, to tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się, bye bye.
No i cześć. Siema.